Witam Państwa na festynie rodzinnym na Dzień Dziecka. Jak widzimy, tłumy ludzi, które tutaj przyszły. Jest to nasz trzeci festyn organizowany dla dzieci. Organizatorem jest Gminne Centrum Kultury, Sportu, Turystyki i Rekreacji wraz ze sołectwami Tarchalin, Gościejewice, Wydartowo i Gołaszyn. No i do tego oczywiście Bojanowo się dołącza.
Szanowni Państwo, drogie dzieci, rozpoczynamy rozstrzygnięcie czwartej edycji konkursu promocyjno-edukacyjnego Piątka dla Życia, organizowanego przez redakcję Życia Rawicza i portal rawicz dwadzieścia cztery kropka p l. Z sponsorem, partnerem, które organizują ten festyn. Jest także jedną naj... która dostarczyła najwięcej kuponów spośród wszystkich uczniów ze szkół w gminie Bojanowo wypełniła Amelia Strugała ze Szkoły Podstawowej w Gościejewicach. I Aksamię musi się tutaj podpisać Klaudia Ślęzak.
Jak malujesz?
Zapraszamy o godzinie piętnastej. Witamy serdecznie, będzie.
Urszula Gil ze Szkoły Podstawowej w Golinie Wielkiej. Maciej Maroń ze Szkoły Podstawowej w Bojanowie. Gratulujemy. Słuchajcie, ja bardzo proszę o brawa dla tych uczniów, ponieważ to są bardzo dobrzy uczniowie, zdobywają bardzo dobre oceny. Karolina Walkowiak, uwaga, ze Szkoły Podstawowej w Gościejewicach. Zapraszamy Karolinę. Proszę bardzo, panią Edytę oczywiście prosimy o wręczenie nagrody. Panie sołtysie, czytamy. To jest, proszę Państwa, niewiarygodne.
Pani Klaudia Ślęza, Gościejewice.
Zapraszamy! Jak tak dalej pójdzie, to będzie nasza rekordzistka w tym konkursie.
Bo ja, bo ja w każdy wtorek zostawałam piątki albo szóstki.
Z jakich przedmiotów?
Polski, matematyka, plastyczny, angielski.
Bardzo cieszysz się z tych nagród?
Bardzo.
Izabela Owczarz, szkoła numer cztery w Rawiczu.
To zwycięzcy Podczas festynu w Tarchalinie rozstrzygnęliśmy czwartą edycję Piątki dla Życia. Spośród wszystkich kuponów, które do nas dotarły w tej edycji Piątki dla Życia, było ich ponad dwa tysiące osiemset. Pani Edyta Niedźwiedź, przedstawicielka mecenasa konkursu firmy Z P B Kaczmarek, wyłoniła nagrodę główną i na wycieczkę do Wrocławia i Krasiejowa pojedzie Izabela Owczarz ze szkoły podstawowej numer cztery wraz ze swoją klasą. Jest także dlatego, że które organizują.
Firma Z P B Kaczmarek chce uczestniczyć w środowisku lokalnym, w związku z tym na odzew Życia Rawicza, redakcji Życia Rawicza postanowiliśmy również uczestniczyć w programie Piątka dla Życia. Dla najbardziej aktywnej klasy, która uczestniczyła w konkursie, proponuję, aby odwiedziły nasz zakład, czy w Rawiczu, czy też w Prusicach, aby zobaczyły najnowsze technologie, jakie są stosowane na naszym regionie.
Masz na imię? Tak? Masz na imię? Magda i Śmigacz. Chyba pięknie namalował. Dziękujemy bardzo. A Nina malowała tutaj nam. Czy może bajkowa? Malowała. O, słuchajcie, od do szkoły, czy może jeszcze w przedszkolu jest, tak? Pięknie, super.